Czy zawsze masz te autoczęści, których potrzebujesz? Terminowe zdobywanie części zamiennych może mocno wpływać na zadowolenie klienta i Twoje zyski. Dlatego polegasz na lokalnych kontaktach lub platformach sprzedażowych. To źródła, którym ufasz. Nawet jeśli części nie są dostępne lokalnie, istnieje sposób na pozyskanie ich online od dostawców z całej Europy. Witamy na Circularparts.com. Wpisz numer OM, aby wyszukać potrzebną część i sprawdzić jej dostępność i cenę w swoim kraju i w pozostałych krajach europejskich. Zobaczysz dostępność, opis części i zdjęcia. Wszystko w jednej bazie danych. Nasza platforma to baza autoczęści z kontaktami do sprzedawców z całej Europy. Jedno wyszukiwanie zapewni Ci części, których potrzebujesz. Nasza platforma łączy dostawców z całej Europy. Legalne firmy posiadające numer VAT, gotowe zaoferować Ci tysiące części w ramach wspólnej platformy handlowej. Kiedy podejmiesz decyzję, wybierz potrzebne części i wyślij zapytania do sprzedawców. Możesz skontaktować się od razu ze sprzedawcą i uzgodnić z nim cenę i opcje wysyłki. Dajemy Ci pełną swobodę handlu na własnych warunkach. Dołącz do naszej platformy i rozwiń swoją sieć biznesową, dostarczając swoim klientom dokładnie te części, których dzisiaj potrzebują. Jedna platforma, jedna baza i jedna sieć w Europie. Circularparts.com.